No, witamy serdecznie teraz, witamy tutaj.
Witamy.
Basia zajmuje się tym ogrodem już od roku, wspomaga fundację Leśny Gród. Teraz mamy nowe pomysły, od września będą nowi ludzie w zarządzie, tak Basiu?
Tak, tak.
To się szykują jakieś zmiany. Zapraszamy wszystkich teraz do nas do odwiedzin na 24 sierpnia. Będą nowi rozmówcy, tak?
Tak, tak.
Basia tam angażuje się w to. Chcę pokazać, zaangażować się również Fundacja Pomoże i to będzie jedyny sposób na utrzymanie tej fundacji. Ludzie, pamiętajcie, że tu nie są miliony, dlatego że ogród się zamyka we wrześniu i do 8 miesięcy jest zima i w maju dopiero się otwiera, więc nie ma żadnych dochodów, zero, nie? A zwierzęta, owce, które są cały czas, to fundacja musi utrzymać, dobyć im siano i tak dalej. A więc można odtworzyć ten ogród cały w pełnej formie. Pokażemy tutaj teraz, jaki zrobiłem ocet. Dostaliśmy jedynie właśnie ocet pierwszy na świecie, który zrobiłem, ocet czereśni. Ogromna dawka, 208 mg jodu przy Hashimoto, przy tarczycy, problemach z tarczycą. Nie? Naturalny jod, który występuje w czereśni. Bo we Francji kochają czereśnie, 2 kilo dziennie się zjada czereśni, jak jest sezon. Tak?
Ja tylko może dodam, Grzegorz, że jod, który też mamy przez fundację, możemy też kupować.
Tak.
Jod naturalny z głębi ziemi, z serca ziemi, naturalne składniki. Nie ma tutaj żadnych samych jodków potasu, ale to jest jod, który tak wytworzyła ziemia. Tak samo jak wytworzyła ziemia w owocach typu gruszka, czereśnia.
Tak.
Dlatego te owoce są rewelacyjne, jeżeli chodzi o działanie, ponieważ dla kobiet, no mówi się, czereśnia jest owocem dla kobiet szczególnie, dlatego że ma jod, prawda?
Tak, to jest żeńska, tak jak chmiel, tak jak czereśnia, to są żeńskie, to są wszystko estrogeny, żeńskie hormony.
I dokładnie, dokładnie. I teraz bym chciała powiedzieć i zapytać Grzegorza, bo jako fundacja, którą przejmujemy razem z Anią Szubring, będą nas tutaj wspierać i wspomagać inne osoby, za co już chcemy podziękować, za ich pomysły i za inspiracje, ale też będziemy potrzebować następne osoby, które będą chciały nas tutaj jakby wesprzeć i nie poprzez to, że ktoś tam nam wpłaci jakąś kwotę, ale chociażby poprzez to, że ktoś kupi sobie taki ocet od Grzegorza.
Tak, 10 zł. Tak. Doskonałe te pierwszy nas z gruszką, czy z porzeczką, czy z tarniną, której mamy 10 tysięcy jest drzew posadzonych tarniny w ogrodzie.
3. Dokładnie.
Śliwa ałycza, którą 2 lata temuśmy mieli 7 ton.
Mhm.
Szkołyśmy wynajmowali, dzieciakom płacili, bo nie miał kto pozbierać 7 ton śliwek, nie?
Dokładnie.
A cały czas fundacja, ja się zajmuję tym, fundacja może zająć się dystrybucją, bo jest teraz takie prawo.
No właśnie. I będzie się zajmować, dokładnie.
Tak, i różnie chcę pokazać tutaj wspaniałe zioła, maraton, 20 ziół, które zbieramy tutaj powyżej na osuwiskach, 24 hektary, gmina nam udostępni to czyste tereny, w parku krajobrazowym, tam nie ma prawa zabudowy, 24 zioła, każdemu pokazam.
Tak. Mhm. Czyste tereny, prawda? Mhm.
O 5 rano wstaję, ja mu daję na piśmie, jak po tych ziołach nie wstanie z grobu. Takie zioła, również fundacja może się zająć tymi ziołami.
<laughs> Wszyscy wstają. <laughs>
Tak, 20 ziół, kapitalne zioła, mój skład opracowany, można przyjść do ogrodu i nabyć sobie 24 takie zioła. I również fundacja, mając mając do dyspozycji te 24 hektary, może sama zbierać, nabierać ludzi, zajmiemy się suszeniem i takie zioła mogą sobie ludzie pozyskiwać.
Dokładnie.
Czy drzewka, które mamy tutaj na szkółce, pokazałem, rajską jabłoń, stare odmiany drzew, gruszy, czy antonówek, czy bojken, które nie wymagają oprysku.
Mhm. Dokładnie.
Również taką działalność, wiele rzeczy można i nie wspomnę już o tych kojcach i wolierach, które również podejmujemy, bo fundacja nie jest w stanie wszystkiego robić. Jakiegoś amatora, potrzebujemy hobbystę, który się tym zajmie, odda mu się te woliery.
A nawet wielu hobbystów, bo są i stawiki, i są rośliny, i są zwierzęta, więc mamy możliwość, żeby tutaj dla każdego było coś dobrego, miłego, fajnego.
Wielu hobbystów. Tak. Tak, jak...
Każdy może znaleźć swoje miejsce, czy też odnaleźć się w tym miejscu, bo może ktoś chce tutaj zamieszkać, otworzyć sobie na przykład, nie wiem, czy zbudować jurtę, postawić.
Tak. Tak. Dokładnie. Tak.
Będzie mowa o tym na 24-25 sierpnia na spotkaniu, tak.
Tak. Na spotkaniu pomnij, bo poniżej ogrodu mamy możliwość zbudowania ogromnego pensjonatu na 150 ludzi. Jest tam zezwolenie, jest przygotowane, już wykonane.
Chociażby, dokładnie. Możliwości jest ogrom, ale dokładnie.
Możliwe. Tylko trzeba inwestora jakiegoś, nie?
I trzeba po prostu ludzi chętnych do współpracy.
Tak. Także zapraszamy. Myślę, że teraz jakieś nowe wyzwanie, nowe rozdanie kart i myślę, że coś ruszymy teraz samą, chociażby nawet z dystrybucją octu, na przykład ocet jedyny z aloesem, który mamy z mojego ogrodu, jest z tarniną, z głogiem, z różą, z dzikiem.
Dokładnie. Dokładnie.
Wszystko pozyskiwane w naszym ogrodzie. Także zapraszamy. Myślę, że Basi damy szansę teraz, żeby w tym roku pokazała, jakie zrobi tutaj osiągnięcia w przyszłym roku, jak się spotkamy do jesieni.
Basi i Ani.
Basi i Ani, tak.
<laughs> Także zapraszamy wszystkich chętnych.
Myślę, że nie będą tylko gołe słowa i nie skończy się na tym, że będą tylko myśleć, jak zapalić papierosa i zimnego piwo wypić browara.
Nie palimy papierosów.
Także zaczną coś działać naprawdę, nie? Pozdrawiamy wszystkich, no.
Pozdrawiamy. Pa, hej, do zobaczenia, hej.
Dzięki.